Jedzie pociąg.
O Boże, jak to wygląda? No Jezu. <laughs> Zrobiłem zdjęcie. Ja. Gdzie uciekasz? <laughs> Czekaj, bo jesteś mniej.
No weź wstaw to, bo jestem ciekaw.
Jak to? O!
No jestem. O.
I no, to powiem tak, serwer powstał około miesiąc temu. No, szukamy ludzi, reklamujemy serwer, serdecznie zapraszamy. No, jest, jak to powiedzieć, rotacja, tak, do adminów, do VIP-ów. Zadania. I będzie oczywiście kręcony na naszym serwerze film. No to później zdradzimy. Cóż tu jeszcze powiedzieć? No, tylko potrzebujemy ludzi. No. I oczywiście nie zapominajmy, że Matik też jest właścicielem.
A jeszcze zapomnieliście o jednym minusie serwera, że serwer tak naprawdę jest ustawiony na... Nie wiem, chyba na hard.
No, prawie, no.
Może na normal, ale to jest bardzo dużo potworów. Jak na normal, czy na easy, nie wiem.
Pozdrawiamy drugiego właściciela Matika.
I wszystkich adminów.
Dokładnie. I wszystkich graczy. Więc serdecznie zapraszamy.
Coś takiego.
Może coś jeszcze tu
I tak, i jeszcze IP serwera będzie w opisie u Domestosa.
piszę.
Będzie.
Może wszyscy się ustawmy, czy jakoś tak, czy nie. No to weź.
Dobra, no to... Ale z czego? Z czego? O.
Nie, no to weź, niech każdy stanie na tym. Ja napiszę.
Kurde, drewniany miecz. <laughs> <laughs> A ja mam uszy.
No stań jeszcze tutaj. Erik. Niech każdy stanie. Na razie jest na stylu, reszta wyszła. No, cóż by tu powiedzieć. No. I Matik, który nie mógł być dzisiaj z nami. No.
Kto chce moje ucho?
Dobrze.
Tak. Cześć, pa pa.